Witam się z Wami, moi drodzy, w kolejnym odczycie na moim kanale. Jak już widzicie po tytule, dziś odczyt, czy osoba, o której myślisz, odnowi kontakt do końca sierpnia, czy Wasza relacja ewentualnie powróci. Kochani, trzy karty dziś do wyboru z tego tytułu, że dziś konkretne pytanie do tarota, konkretna odpowiedź, czyli zadajemy konkretne pytanie i konkretną odpowiedź, nie wchodzimy w szczegóły relacji, uczucia itd., itd. Ale myślę, że jeszcze pojawi się czytanie też konkretne pytanie do tarota, co czuje, co myśli teraz. Na ten moment wracamy do czytania, o którym mowa w tytule. Trzy karty do wyboru. Przypominam, czytanie jest czytaniem ogólnym, nie z każdym musi rezonować. Wy wybieracie sobie kartę, która Was graficznie do siebie przyciąga. A ja Wam pokazuję teraz kartę numer 1. To jest, kochani, karta numer 1. Jeżeli ta karta Cię przyciąga graficznie do siebie, wybierz sobie kartę numer 1 jako przewodnika dzisiejszego odczytu. To jest karta numer 2. Również tak jak dla karty numer 1. Jeżeli ta karta Cię graficznie przyciąga do siebie, wybierz tą kartę za przewodnika swojego odczytu pytania do tarota. I to jest karta numer 3. Kochani, chciałabym też tutaj zaznaczyć, bo bardzo Wam się spodobała promocja pytania w kwocie 5 zł. Także od dziś rusza druga tura zapisów na pytania za 5 zł do tarota, czyli musi być to konkretnie zadane pytanie do kart tarota, aby otrzymać konkretną od tarota odpowiedź, czyli nie na zasadzie, czy poznam przyszłego, czy i kiedy poznam partnera docelowego, czy spotkam miłość, bo to, kochani, są czytania ogólne na miłość, na przyszłość przy Was, nie konkretne pytanie. To jedno pytanie zawiera multum wiadomości w sobie. Dobra, wracamy do karty numer 1, na którą tą kartę za chwilę zrobię Wam odczyt tarota. Zapraszam do tego odczytu, kochani. No i kochani, przede mną, przed Wami karta numer 1, karta, którą sobie wybraliście. Ja kartę oczyszczam i sprawdzam dla Was, czy osoba, o której myślisz, odnowi kontakt do końca sierpnia. Czy odnowi kontakt do końca sierpnia? Osoba, o której myślisz. Wizualizuj osobę z Twojego serca, z Twojej myśli, z Twojego życia. Na pewno nad tym myśli. Do końca sierpnia kontakt będzie odnowiony. Ta osoba napisze do Ciebie z życzeniami. Ten kontakt będzie taki, kochani, ten kontakt będzie taki, jakby Wam to ująć w słowa.
To będzie po prostu na zasadzie takiego odezwania się, jak gdyby nigdy nic, zaczepki takiej, wiecie, zwrócenia na siebie uwagi, ale kontakt do końca sierpnia widzę ze strony tej osoby. Ta osoba na ten moment, na tą chwilę, nie ukrywam, są uczucia ze strony tej osoby. Ta osoba zastanawia się teraz, czy odezwać się do Was, czy jednak pozostać w milczeniu jeszcze jakiś czas. Na ten moment, na tą chwilę, przy tym odczycie kart dla Ciebie widzę znaki zodiaku przede wszystkim takie jak, i tu mi, kochani, wychodzi strzelec, wychodzi mi baran, byk, koziorożec bardzo mocno, czyli tak jak ja powtarzam w czytaniach, albo Wy, albo osoba, o którą pytacie w kartach, jest spod tego znaku, oraz znaki zodiaku lew i bliźnięta. Odczyt jest dla wszystkich, ale karty tutaj zaznaczają te znaki zodiaku jako takie znak, sygnał dla Was, że to się może bardzo bardziej tyczyć właśnie tych znaków zodiaku. Tak czy tak, kontakt odnowiony do końca sierpnia między Wami dla karty numer 1. Jeżeli dwie karty Was przyciągały lub o dwie osoby pytaliście, zapraszam do odczytu dla karty numer 2. No i również karta numer 2 przede mną, przed Wami. Karty dla tej karty oczyszczam również i sprawdzamy, czy osoba, o której myślisz, odnowi kontakt do końca sierpnia. Czy osoba, o której myślisz, odnowi kontakt do końca sierpnia. I znów mi wychodzą koziorożce bardzo mocno, ale również dla tej karty znak zodiaku waga, panna, lew, rak i skorpion. I jak najbardziej do końca sierpnia, a tak naprawdę karty wskazują na pierwsze 2 tygodnie sierpnia odnowienie kontaktu między Wami. Ta osoba się odezwie, zaproponuje spotkanie, będzie chciała się spotkać, powróci ponownie do Waszego życia. Krótko, zwięźle i na temat, tak mi w kartach wyszło, od razu wyszły znaki zodiaku. Bardzo przejrzysty odczyt dla Was, ale tu bardzo mocno mi się przebijają, kochani, strzelce i koziorożce. Bardzo mocno również dla tej karty, dla tego odczytu mi się przebijają te znaki zodiaków. Kochani, dla karty numer 2 i to pierwsze 2 tygodnie dla części z Was mi wychodzi odnowienie kontaktu między Wami. Ja bym chciała też, jeżeli minie ten sierpień, abyście powrócili do tego odczytu i zostawili znak, sygnał po sobie, jak moje karty się dla Was sprawdziły. Jestem bardzo tego ciekawa i mam nadzieję, że sprawdzą się, że ten odczyt, na którym Wam zależy, właśnie się dla Was tutaj sprawdzi. Kochani, teraz przechodzę do karty numer 3 i również do tego odczytu serdecznie Was zapraszam. No i kochani, karta numer 3. Odczyty wychodzą bardzo klarowne, bardzo szybkie w przekazie.
Jak dla pozostałych dwóch kart, karty oczyszczam i sprawdzamy, czy osoba, o której myślisz, odnowi kontakt do końca sierpnia. Czy osoba, o której myślisz, odnowi kontakt do końca sierpnia? W kartach mi tu wychodzi różnica wieku między Wami, niezależnie w którą stronę różnica wieku. Wychodzą mi osoby przy Waszej pracy, dla części z Was oczywiście. I kochani, jeżeli chodzi o kontakt między Wami, to ja w sierpniu tego kontaktu nie widzę. Muszę być szczera z tym, co widzę w kartach. Wiem, że może oczekujecie innej tutaj wiadomości dla Was. Na ten moment, na tą chwilę sprawy, które są przy mężczyźnie lub kobiecie, o której myślicie, bardzo tą osobę przytłaczają. Ona w ogóle jest skupiona na czymś innym, nie na relacjach, nie na miłości, bardziej na sprawach związanych z osobistym życiem, ale stricte materialnym, utrzymaniem się na powierzchni, bym powiedziała. Z innymi problemami ta osoba teraz się mierzy. I tutaj, kochani, wychodzą mi takie znaki zodiaku jak waga, takie znaki zodiaku również jak ryby i takie znaki zodiaku również jak lew mi się tu w kartach pokazują. Albo wy, albo osoby spod tego znaku jesteście i karty mi tutaj, lub oboje jesteście spod tego samego znaku. Karty dają informację, że w sierpniu kontakt jeszcze może być w zawieszeniu. Nie widzę takiego stricte powrotu do relacji i kontaktu między wami, gdyż ta osoba jest w ogóle odciągnięta, odseparowana, zdystansowana, jakby skupiona na czymś zupełnie innym, co bym powiedziała bardzo spędza jej sen z powiek. Widzę straty, problemy, piętrzące się problemy. To są problemy i nagłe, i takie, które są konsekwencją wcześniejszych działań tej osoby. Nawet powiem Wam, może mieć problemy ta osoba z prawem lub z jakimiś długami. Bardzo poważne sytuacje mi się tu pokazują przy tym mężczyźnie lub przy tej kobiecie, tak? Sprawy rodzinne niepozałatwiane, ale takie, powiem Wam, niekorzystne dla tej osoby. No, w sierpniu, no mimo, że chciałabym Wam dać inną informację i mimo, że ta nadzieja przy Was jest, bo w kartach wychodzi, to ten kontakt będzie w zawieszeniu jeszcze w sierpniu dla części z Was oczywiście. Kochani, tak mi to się w kartach przy Was pokazuje. Tak mi się to w kartach przy Was pokazuje. Oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani innymi odczytami na moim kanale, zapraszam na odczyty i filmy, które już są u mnie na kanale dostępne. Ja się, kochani, z Wami żegnam. Życzę jak zawsze wszystkiego, co najlepsze. Pamiętajcie, karty Tarot to nie wyrocznia. One nie przekreślają Waszych relacji. One pokazują jedynie sytuację tu i teraz, tak jak u mnie na 6 najbliższych miesięcy, 3 do 6 miesięcy przy Was. Także uczucia i myśli każdego z nas się zmieniają w zależności od tego, kto staje na naszej drodze.
I jakie wydarzenia przy nas się pojawiają, tak nasze myśli, osądy, oczekiwania i zdanie się zmienia. Dlatego karty moje pokazują 6 miesięcy najbliższych. Na ten miesiąc stawiamy, czyli na sierpień karty. Karty pokazały to, co Wam przed chwilą powiedziałam dla części z Was. A ja oczywiście życzę Wam wszystkiego, co najlepsze ze swojej strony, spełnienia marzeń, spełnienia pragnień. Wszystkiego, kochani, dobrego. Do usłyszenia w kolejnym odczycie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!